W niedzielne, słoneczne popołudnie dziewiętnastego września przed Urzędem Miasta i Gminy w Wolsztynie Miejska Orkiestra Dęta wystąpiła w specjalnym koncercie dla mieszkańców naszego miasta.
Rynek w Wolsztynie to nie tylko centralny punkt w naszym mieście, ale przede wszystkim ulubione miejsce na spacery w niedzielne popołudnia. Z tej to przyczyny Miejska Orkiestra Dęta pod batutą pana Bienia wystąpiła w specjalnym koncercie dla mieszkańców Wolsztyna. Ponieważ o tym wydarzeniu mówiły już wcześniej plakaty, to też trudno się dziwić, że przed Urzędem Miasta i Gminy zebrało się wielu chętnych posłuchania dobrej muzyki. Miejska Orkiestra Dęta zaprezentowała się w wiązance starych przebojów. Ale niech obroni się sama muzyka. Posłuchajmy kilku taktów.